Bądź mną. Anon wtedy level siedemnasty. Lic baza. Masz tatę i mamę, to jednak jakieś wzorce są. Powoli, ale systematycznie opuszczasz strefę spierdolenia. A nic tak nie pomaga zremisować życia jak inicjacja seksualna. Masz też normalnych znajomków ze szkoły, zapraszają cię na melo na ławce pod blokiem. Jest tam też lożkie level szesnasty. Takie głupiutkie, niziutkie, blond czterdzieści kilo w butach typu Air Max z bazaru. Odpierdalasz jakieś akcje typu alfa dusza towarzystwa. Jak drozda w śmiechu warte. Andrzej Zarucha baw się lalkami. Kropka szpula. Blond laleczka wyraźnie na ciebie leci. No ale jeszcze nie wiesz, jak przejść od hi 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 anon do och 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 anon, więc zawijasz na chatę. Później ziomki piszą na Facebooku, że ta blondi cały czas po imprezie ich pyta o ciebie. Ale lepiej uważaj, bo jej boy bolec level dwudziesty macie na jedną osiemnastą strzała z lepy albo na uluja ogłuszacza z maratonki. No ale ogólnie Anon, jesteś spoko, to wbijaj z nami za tydzień na osiemnastkę kumpla do jego niedokończonego domu w chujowie średnim. Osiemnastka. fifty Cent is your birthday, M P trzy pobrane z Emule. Wpadasz do tej chaty odjebanej jak na odbiór pierwszego etapu przez kierownika budowy i widzisz ją. Boner Exe, majster podrywu Exe. Program rozsądek przestał odpowiadać, kropka wyślij raporty. Ruda level siedemnasty, cycuś B, dobry, prowokujący makijaż. Podbijasz do niej jak sokół do rudej Grażyny z ekstraklasy. Jesteś fanatykiem rudych i fałszywych sztuk. Cały fab folder zajebany redheadami. Autopilot sterowany Benizem podbija do rudej lożki i zaczyna pierdolić jakieś głupoty. Cześć. Od razu przykułaś moją uwagę. Mało oryginalny wiem, ale jestem pierwszym, który mówi to szczerze. I nie jestem stulejarzem, który pomylił imprezę.
Hihi, hej, jestem Kari, a ty?
Anon, ale masz śmieszne dołeczki w policzach. Idzie łatwo. Po trzech minutach masz już buziaka. Po piąciu rękę na jej cycku. Nagle podchodzi ta blondi sprzed tygodnia ze swoim fagasem i się z wami witają. Dobra, nie odwrócili uwagi lożki od ciebie. Dopijasz drinka z rudą i mówisz, że musisz jej coś powiedzieć, ale nie przy ludziach.
Anon, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Nie pytam cię o zdanie. Szarpiesz ją lekko za włosy w stronę jedynego wolnego pomieszczenia na imprezie. Kurde, sam nie wiesz skąd, ale jakoś same ci przychodzą te alfa skurwielskie zachowania. Idziecie do pokoju, gdzie jest tylko stary stół. Boner exe, wet exe. Rzucasz Kari na stół, zaczynasz całować. Lekko cię odpycha i mówi: Zawsze się trochę gwałci.
Anon, nie.
To był błąd.
Anon, nie mów tak.
Dobra, bo się lożka pospinała, to gadasz z nią przez piętnaście minut, żeby zapomniała o tych negatywnych emocjach. Wracasz do gry. Całujesz, obmacujesz, pożądasz. Ściągasz jej obcisłe spodnie razem z czarnymi majteczkami. Lożka jest bierna z podniecenia. Tylko trochę przypał, bo nie masz gumki. Dobra, wyciągnie się. Wchodzisz w nią. Jej muszelka jest już różowa z podniecenia.
Ała, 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 Anon, czekaj, ała, ała, okej, już dobrze.
Penetrujesz ją.
Ten słynny seks! Czuj dobrze żaba, czuj ciasno żaba, czuj mokro żaba, czuj wygryw żaba, J P G. Tylko chyba impreza się zorientowała, że was nie ma od dwudziestu pięciu minut. Achievement unlocked. Penetruj przez piętnaście sekund bez wytrysku. Achievement unlocked. Penetruj przez dwadzieścia pięć sekund bez wytrysku. Nagle ktoś otwiera drzwi do pokoju skopa, tak że wypadają z zawiasów. Rzucasz okiem przez ramię, dalej trzymając bydlaka śmierdziela w swojej Bastane. Chyba skądś znasz tę twarz. To niesławny zbrodniarz z Wołynia Karol Wojtyła razem z Jurim Owsienko. Tak serio to chciałeś, żeby to był Papaj, bo to jeszcze gorsza akcja. To cyborg Korwin Mikke razem z Robertem Kurwicą dosiadający Mecha Q C trzy tysiące. Nie no, żartuję, to Kaz Bałagane i Młody G, ostatnio popularni polscy raperzy. Łeee, kropka Apple Music. To życie pisze najlepsze pasty, więc to żadne z powyższych. To ta blondi, co cię niby kocha, ale wpada na imprezę z dopakowanym bolcem. Nim drzwi przywaliły o ziemię, to blondi zdążyła do was doskoczyć i rzucić ci się na szyję.
Anon, ja cię kocham! Anon, ja cię pragnę! Anon!
No alkomat wyjebało w kosmos. Ruda szybko wyciąga cię na zewnątrz, ubiera spodnie i gdzieś spierdala. Do pokoju wbiega faga z blondi i widząc ją klejącą się do ciebie, kiedy ty masz kutasa na wierzchu, zaczyna się do ciebie sadzić. O mało nie dostajesz w mordę. Impreza się wymyka spod kontroli. Ruda gdzieś spierdoliła. Nieporuchane, niepoprowitowane. Anon level dwudziesty czwarty. Przegryw piwniczak. Twoja pierwsza inicjacja seksualna zamiast być początkiem wielkiego uwodzenia loszek na imprezach odebrała ci kompletnie pewność siebie. Nie umiesz już tak płynąć jak alfa skurwiel jak na tej imprezie. Facebook nagle proponuje ci jakichś nowych znajomych. Chyba kojarzysz jedną z tych osób. Ty to ta lożka, co pięć lat temu była twoją pierwszą zdobyczą na imprezie. Nostalgii. Wbijasz na jej profil. No trochę jej się zbrzydło. Oglądasz jej profil. Wszędzie smutne żaby i memy z papieżem. Korwin miał rację, kobiety przesiąkają poglądami. Zawsze, ale to zawsze stosujcie prezerwatywy.